Za sezon poprzedni,
About wraps it up for Chris Webber, Greg Anthony, and David.
których prawdę mówiąc się nie spodziewałem. Zobaczymy, coś temu zacznie bzyczeć, czy nie, nie zaczęło bzyczeć tymi kontraktami. Gatorade to akurat jest średnio zainteresowane, prawdę mówiąc. Dobra, ale miałem wam pokazać nagrody. No i tutaj statystyki, jak to wygląda. Na minus cztery w pierwszym meczu. Na poprzedni sezon. Nie, to jest na ten sezon. To jest na ten sezon akurat. Nie, czekaj. To na który to jest sezon w końcu? Ej! Chyba jest na ten sezon. Nie jestem pewien. Tutaj są nagrody, czyli niespodziewane M V P. Czekajcie, wezmę tego gryzonia. Tutaj M V P, M V P finałów, tytuł mistrzowski. Aż powiem wam, że żałuję, że tego nie nagrałem, bo było, byłby to ciekawy materiał. No dobra, słuchajcie, ode, ode mnie to na dzisiaj wszystko. Mam na... Chyba zrobię wam dwa filmiki po prostu. Jeden film będzie z meczem, ten wprowadzającym, a drugi będzie z tymi nagrodami, z statami. W sumie to mogę wam też to pokazać, jak to wygląda. Jak to tu się przedstawia, bo to jest najciekawszy temat. Prawie wszystkie wskaźniki na plus. Chociaż, prawdę mówiąc, to ja bym tutaj troszeczkę pozmieniał. To jest i perimeter, tego steala. Back, back, back. Eee, badges tutaj są wszystkie. Skill boosty, no skill boostów to na razie nie ma, jest tylko gumy energetyczne i będę musiał jednak się przejść na tą siłownię za jakiś czas, żeby je uzupełnić. No i słuchajcie, ode mnie to jest na tyle. To jest jeszcze taki przedsezon, ale tutaj już pewnie będzie sprowadzenie. A tutaj będzie już mecz o... A nie, właśnie to, to już chyba, to już chyba jest liczone. Ale tutaj właśnie będzie z meczu z Waszyngtonem ceremonia odbioru pierścieni mistrzowskich i ja wam ją zrobię osobno, tak samo jak z tymi statystykami. A mecz to zobaczymy. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.